Siemanko, witajcie. Powitajcie całą ekipę Feedersklep. Jest tutaj sporo, jest Marcin, Mateusz, Radziu, Piotr, Marcin, Paweł i Artur, także jest nas cała tutaj ekipa. Możemy sobie dzisiaj zrobić taki fajny trening drużynowy. Słuchajcie, będziemy mogli używać siatek. Siedzimy w środku, mamy osoby, które blokują, także jest super. Zobaczymy, jak to nam pójdzie. I co, chłopaki? Idziemy się bawić, nie?
Tak, także założenie treningu jest takie, że zawodników startujących na Mastersach posadziliśmy w środku. Nasze zadanie jest takie, żeby się blokować.
Tak.
Jesteśmy w 8 osób, więc to faktycznie będzie miało przełożenie na wyniki, bo tak w jedną, dwie osoby to treningi nie są miarodajne. Możemy coś sprawdzić, ale nie tak jak dzisiaj, gdzie zajmujemy prawie cały brzeg, robimy jakby jeden sektor, ważymy ryby i wyciągamy po prostu wnioski z tego.
Dobra, to teraz zobaczymy, jakie jest podejście. Mniej więcej paru osób, myślę, bo wszystkich nie obskoczę i zobaczymy później, co tak naprawdę się spisywało i osoby, które będą ważone, będą też opowiadać później na końcu, jak to po prostu im idzie i jak im poszło. Także zapraszam do oglądania. Dobra, jesteśmy u Pawła. Najpierw tu szybko na wędeczki rzucimy okiem. Zemex, Backfire Method Mania. O, to mnie teraz tutaj zaskoczyłeś. Fajnie, fajna wędeczka. Dobra.
No, używam go już 4 lata, także się sprawuję. No tak, ja dzisiaj króciutko.
4 lata.
Towar Osmo oczywiście, zaufany. To leci na 63 metr, dołożony dużo peletu ósemki po to, żeby te ryby selekcjonować. Wiem, że dużo osób tutaj czwórką czy szóstką łowi, ale dzisiaj każdy jakiś większy karpik, 2-3 kilo będzie stanowił o wyniku. I tak, i druga linia 33 metr. Tutaj głównie dla chłopaków, żeby właśnie żebyśmy mogli to porównać, bo na pewno dużo ludzi będzie na Mastersach leciało takim towarem. Tu jest skretting z Match Method Mixem, tu będzie bliska linia 33 metry.
I to mi się podoba.
I tyle.
Fajnie. Dobra.
Prosto, skutecznie.
Idziemy dalej. Dzięki, Paweł. Witamy Cię, Marcinie.
Cześć, witajcie. U mnie dzisiaj będzie kilka taktyk, będzie pellet waggler, będzie bombka i też będzie metoda w dystansie, po to, żeby tutaj kolegę mojego z boku troszeczkę zdopingować, który będzie podobnym tropem szedł do mnie. Jeżeli chodzi o towar, to Osmo jest dzisiaj przygotowane, ale też i zanętka. Zanęta dzisiaj jest Banoffee.
No i powiedz jeszcze, Solbajcik jest też, nie samo Osmo, żeby...
Troszeczkę na słowo. Tak, jest solbajcik, salmon oraz mix kolorowy, a do strzelania dzisiaj Mylan i Ringes.
No. Super. Dobra, zobaczymy, jak to pójdzie, nie? Do powodzonka.
Zobaczymy. Do zobaczenia.
Witamy Ciebie, Marcinku, kochany.
Siemanko, siemanko.
I co tam wykminiłeś?
No ja dzisiaj pierwszy raz jestem na tej wodzie, a tak żeby sprawdzić rzeczywiście, co się dzieje, ze względu na to, że wszyscy będą, na pewno wszyscy będą łapali na metodę blisko, to ja sobie postanowiłem, że blisko spróbuję na bombkę, na jakimś 20 metrze. Poza tym na 35 będę sobie podnęcał i będę sobie podnęcał w zasadzie praktycznie samą zanętą, gdzie na 20 metrze będę próbował na bombkę nęcić tylko i wyłącznie samym suchym peletem, to na 35 będę zanęcał samą zanętą, a na 70 i to sprawdzę jako pierwsze, na pewno pójdzie sam pelet, ewentualnie z domieszką delikatnie zanęty. I tak zwyczajnie chcę sprawdzić, tak jak mówiłem, co tutaj się w ogóle dzieje. Kompletnie nie mam pojęcia, jaka tutaj jest ryba, jaka występuje, czy jest blisko, czy jest daleko. Podchodzę jak do zawodów, podchodzę bardzo bezpiecznie i też tak dzisiaj będę wędkował.
Dobra, to dziękujemy.
Dzięki.
Panu?
Ja dziękuję.
Spontan.
Proszę, proszę odejść.
Co pan tu naszykował?
Proszę odejść.
Co pan tu naszykował?
Przynęty, zanęty.
Przynęty, zanęty, dobra, dobra. Poduszeczki widzę, tajna broń.
Sprawdzę sobie to, no kupiłem, zobaczymy, co to jest warte.
Dobra. Za chwileczkę będzie nęcenie i zaczniemy. Dobrze. Także powodzenia, panie Arturze.
Bardzo dziękuję, panie Dawidzie.
Coś do dodania?
Nie, dziękuję. Wszystko już powiedziałem.
A u mnie też bardzo proste podejście. Sam pelet rozrobiony z dużo wody, 3 minuty moczony. Do tego zalewajka, żeby się kleiło. Czysta zanęta. Przynęty proste. Mam linię 65 i 80. Zastanawiam się, co zrobić blisko, bo jest muł, ale to w trakcie zawodów zacznę myśleć, bo po prostu nie mam czasu się zastanowić nad tym, bo kamera mi <laughs> ogranicza. Także lecę dalej. Także Mateusz, i pokazujesz, co tu jest.
Okej, do łowienia jest miks Osmo rozrobiony z peletem, też 2 mm Osmo, do tego czwórka namoczony, czwórka, szóstka do podajnika, bo pierwszym założeniem będzie sprawdzić, czy jest ta ryba, czy są to karasie, czy są to karpie, więc trzeba będzie później tą rybę starać się przeselekcjonować, bo tu jest naprawdę ogrom ryby i duże znaczenie ma to, jakiej wielkości te ryby łowimy, bo ilościowo jest tego naprawdę dużo i trzeba być przygotowanym na wszystko. Dlatego za moimi plecami są wędki krótkie, dłuższe, po to, żebym mógł sprawdzić, czy bonusy nie znajdują się troszeczkę dalej, tak jak to czasem jest, i czy nie warto jest rzucić trochę dalej, poczekać, holować tą rybę dłużej, ale złowić faktycznie bonus, który będzie ważył powiedzmy 3-4 kilo i to będzie ryba taka, która zrobi 10 powiedzmy karasi, tak, z bliższej linii, więc trzeba sobie to przekalkulować, po to jest ten trening, żeby takie rzeczy sobie właśnie sprawdzić, jak to wszystko reaguje. Łowimy każdy po swojemu. Moim zadaniem jest dzisiaj blokować właśnie Ciebie, Dawid, Radka po prawej stronie, chodzić za wami, przeszkadzać, strzelać z procy i przy okazji starać się zrobić jak najlepszy wynik dla siebie.
No.
Wiem, że tutaj trzeba łowić bardzo, bardzo szybko, więc wędki będą podmieniane z podajnikami. Tak się po prostu tutaj łowi, jeżeli chce się zrobić dobry wynik, bo na końcu na wadze może się okazać, że pół kilograma czy kilogram, czyli jedna, dwie ryby zrobiła po prostu różnicę. Czyli dzisiaj spinamy poślady, jest to trening, łowimy prawie pełen wymiar czasu 5 minut i dajemy z siebie wszystko i zobaczycie później, jak to wyjdzie na wadze, to co teraz mówimy.
Super, dzięki za wypowiedź, Mateusz, dzięki.
Powodzenia!
Jesteśmy u Radzia. Proszę bardzo, Radziu.
Siemka. Co ja dzisiaj przygotowałem i jakie mam założenia? Bardzo skromnie się tutaj rozłożyłem. Mam jeden miks bogaty w pelet, 2 mm, lekko przypruszony zanętą. Tutaj mam pelecik troszeczkę namoczony czwórkę, w razie czego, żeby mieszać to razem z miksem, jakby były większe ryby. No i chcę sprawdzić tutaj gdzieś około 20 metr, zobaczyć, czy ta ryba tutaj wchodzi na bliską linię, czy w ogóle opłaca się ją tutaj robić. Wędki poustawiałem na 54 bodajże i na 80 metr, także będę sprawdzał taki półdystans i dystans. Bliżej myślę, że nie ma sensu, także w ten sposób będę łowił. Tak jak mówiłem, <laughs> skromniutko.
I reszta wyjdzie w praniu, nie?
Reszta wyjdzie w praniu, dokładnie.
No.
Tutaj chłopaki zapowiedzieli ostrą rywalizację, blokowanie i tak dalej, więc no takie powiedzmy dzisiaj łowienie z prawdziwego zdarzenia. Nawet bym powiedział, że jest jeszcze gorzej niż na zawodach, bo będą robili takie jakieś celowe akcje sabotażowe, żeby tutaj nas zblokować i zmusić do cięższej pracy i do większego wysiłku.
<laughs>
No i tak, no naprawdę <clears throat> to jest piękna sprawa, bo naprawdę tak na co dzień przed zawodami raczej nie ma takiej możliwości, żeby w ten sposób sobie trening przeprowadzić, a dzisiaj, tak jak już Mateusz wspominał, będzie to dość miarodajne, tak?
I to jest bardzo fajne, nie? Ja myślę, że to jest spoko motyw.
Będzie można jakieś wnioski takie faktycznie dalej idące sobie wysnuć.
Dobra. No to dziękujemy, Radziu. Powodzonka, nie?
Proszę bardzo.
Także witamy Piotrze na otworku.
Dzień dobry, dzień dobry, witamy.
Będziesz robił turboblokadę, nie?
Witamy, tak. Założenie jest takie, żeby na bliskiej linii odciąć Radkowi ryby, żeby miał troszkę trudniej, żeby mógł sobie to przećwiczyć, bo na pewno to będzie tutaj stosowane na Mastersach. Także kukurydza przemyta, tak jak pokazywał Artur na ostatnim filmie chłopaków z feedersklepu.
No, fajnie, fajny motyw w ogóle, polecam.
To będzie około 20 metr. 20 metr, dwie proce, wiadomo, jedna też by wystarczyła. Cała paleta i to będzie pierwsze podejście i I zestaw z bombką. Bombka lekka 15-gramowa z Prestona, 38 cm przypon, haczyk KKMB rozmiar 14 i ósemka pelecik czarny halibutowy. Pomysł mój jest taki z tym peletem, że na tym powiedzmy stoliku kukurydzy żółtym wyróżnić ten 8 mm czarny pelet. I tak bym chciał sobie zrobić powiedzmy te tak zwane nogi. No i przejście na metodę. To będzie Razer 3.6 do 80 gram, 1,70 m. No i standardowe podejście, czyli mix Osmo plus 1/3 tego miksu jest to Sonu Bites Sweet. Słodki. Dlaczego? Jest tu dużo karasia, między tym karasiem pojawiają się karpie i zależałoby mi na tym, żeby ten słodki po prostu dużą część tych dużych karasi przyciągnął właśnie do tej linii. Plus pelet 2 mm standardowo, oczywiście Osmo. No i to by było tyle z przynęt. Z przynęt to powtórzę, cała paleta larw plus jakieś tam nowości. No i tyle, proste podejście. Wydaje mi się, że może być to tutaj skuteczne. Widać po wodzie, że właśnie ta ryba spławia się tam na tym metrze 60, 70, czyli powiedzmy jest to linia tej grobli tam.
Mhm.
No i tyle. Zobaczymy, co wypali. Mam nadzieję, że wypali też ta linia bliska z tą kukurydzą, z tym peletem 8 mm. No i będziemy ćwiczyli, tak? Ważne, żeby chłopacy mogli sobie sprawdzić kilka wersji, kilka rozwiązań na Mastersy, no bo wiadomo, startować w zawodach, no to liczy się ten wynik. No i do tego jest jeszcze świetna pogoda. Szykuje się naprawdę, naprawdę, naprawdę niezły, niezły upał.
Gora.
Także no ostatnio tutaj byłem, to strasznie zmarzliśmy, przemokliśmy. Także dzisiaj podejrzewam, że to łowisko to nam odda.
Dobra, dzięki, powodzenia.
Dzięki.
Zaczęliśmy sobie wstępne nęcenie. Postanowiłem, że zanęcę po prostu trzema koszykami, 65 metr, żeby jakiś tam ślad po sobie zostawić. I to tak naprawdę jest wszystko, co zrobię w nęceniu. Nic więcej, nic mniej. Myślę, że nie ma sensu za bardzo nęcić. Myślę, że w ogóle będzie ciężko o ryby, bo jest bardzo gorąco, woda jest po prostu zielona. Lampa, prawie południe. Nie uważam, że te rybki będą żerować, a uważam, że będziemy je po prostu dzisiaj rzeźbić. Poszczęściło mi się, w pierwszym rzucie mamy rybkę. Z tym, że łowię najdalej ze wszystkich, jak na razie przynajmniej. Także wiadomo, że te rybki gdzieś tam odskoczyły na środek.
I ciekawe, czy przyjdą bliżej, czy będą tam raczej się trzymać na dystansie. Także wyholujemy, zobaczymy, co to będzie. Bardzo płytko, więc trzymam wędki na dół, raczej nie ma tutaj większego sensu. I zobaczymy, co z tej wody wyjedzie. Pierwszy karpik. <laughs> Taki, zobaczcie, patelniaczek. <laughs> Ale fajnej kondycji. <laughs> Sobie trzecią rybkę. Na razie mógłbym powiedzieć, że wszyscy idą w miarę równo. Z każdej strony się pojawiają ryby, z tego co się orientuję. Zacząłem od dystansu 80 metrów, ale jak tylko zauważyłem, że koledzy łowią bliżej, bo łowią na 65 metrze, to stwierdziłem, że też zobaczę, czy mam na tym metrze ryby i okazuje się, że są, więc nie jest tak koniecznie, myślę, rzucać jeszcze dalej. Zostawić sobie lepiej tą dalszą linię na później, jak się na tej krótszej linii, powiedzmy, ryby by wypaliły, bo no nie ma to najzupełniej sensu w świecie, żeby od razu zaczynać, no ile fabryka dała, tak? Lepiej zawsze sobie to miejsce zostawić, ale jednak, że tak powiem, dystans to jest mój konik. Ja bym mógł tak cały dzień łowić na dystansie, jednak no taktyka przede wszystkim musi się zgadzać. Także idzie kolejna rybka, numer trzeci. O, z dystansu już 65 metrów. Na razie na tym dystansie zostanę, jeżeli się ryby po prostu wypalą, to znowu pójdziemy dalej, bo one może odskoczą dalej w późniejszym terminie. O! Takie małe karpiki tu są. I przeszedłem też przed chwilą przez wszystkie kolory przynęt i tak zdaje się, że różowy jest najlepszy. Póki co. I walczymy dalej. Nie, Arturku? Słuchajcie, temperatura daje nam naprawdę w kość, bo jest mega gorąco, ale cały czas odławiam rybki. I jednak z tego 80 metra, przepraszam, są takie fale, że te ryby przychodzą po prostu falą, wyciąga się z 2, 3 i potem jest chwileczka przerwy i znowu. I tak to mniej więcej u mnie wygląda. Najbardziej spisuje się różowa, przepraszam, przynęta. I tyle. Tu właśnie Artur obok mnie ma rybkę, nie wiem, czy go widzicie. O, gdyby nie to słońce, byłoby idealnie, bo na chwilę obecną to nawet nie mogę oczu otworzyć. Jest ostro. I tyle. Zobaczymy, co to będzie za rybka, bo wydawało mi się, że jest większa niż pozostałe, bo raczej dominuje taka malutka. Do kilo, koło kilo te karpiki mają. Ta tak mocniej zabrała. Mam nadzieję, że będzie większa. Przydałaby się. Uuu. Próbujemy ją tutaj capnąć teraz.
Ale zła. No jednak była tylko zła, bo nie jest jakaś tam super, o Jezu, większa. I sobie akurat jedzie karpik. I to ładnie sobie pojechał. Temperatura daje w kość. Ale mam to szczęście, że cały czas sobie łowię ryby. Nie siedzę za długo bez. Cały czas udaje mi się. Najskuteczniejszy jest tak po mojemu, tak jak zawsze łowiłem, czyli sam pelet. I jak przestałem brać, zmieniam kolor przynęty i znowu biorą, także nie jestem pewny, czy jest jakiś najskuteczniejszy kolor, ale na pewno ryby jak na te warunki żerują bardzo dobrze. Przeciwnie do tego, co powiedziałem na początku, bo myślałem, że będzie rzeźba, ciężko o ryby, a udaje się. Ja jednak zostałem na 80 metrach i z tego właśnie dystansu odławiam non-stop praktycznie rybki. Nie są wielkie, nie są spektakularne, ale cieszą i na pewno mam już ich sporo w siatce, więc będzie fajny, mam nadzieję, efekt na końcu. Także za chwileczkę zobaczymy sobie rezultaty i zakończymy ten filmik.
Tak, wraz z siatką będzie liczone.
No, tak liczymy. To wynik Pawła z otworka 18 600 700. I jak tam, Pawle, jakie przemyślenia masz? Jak tam ci się łowiło?
A więc tak, chyba wpadło dokładnie 16 rybek. Większość z dalekiej linii. Myślę, że zagrało tutaj przede wszystkim ten pelet, który nęciłem, bo większość ryb złowiłem na pelet na gumce, ten, który nęciłem, ósemeczka.
Tak?
Bliska linia, w zasadzie troszkę słabo. Wyglądało to tak, że trzeba było wejść po prostu raz na 40 minut, złowić jedną rybę i drugi zarzut na przykład w to samo miejsce już nie grał, nie? Także jakieś przeskakiwanie między liniami. No i ten pelet ósemka, który tam trochę przytrzymał tą rybkę. No i otworek, nie ma co się oszukiwać, nie?
No i pokaż rybki, zobaczymy. Pięknie.
Taki jeden fajny czarny był, ale który to był?
No były takie ciemniejsze w ogóle karpiki, nie?
No, fajne rybki.
Dobra. To dziękować panu.
Dzięki.
No jak tam, Marcinie, zadowolony z wyniku?
Ogólnie zadowolony, tak, bo zadziałała długa linia, 80 metr. Godzinę temu zerwałem zestaw w dystansówce i już potem przeszedłem na 65 metr i już nic się nie działo, ale fajnie, super towarzystwo, piękna pogoda, więc
No, za piękna bym powiedział.
czego chcieć więcej dzisiaj?
No, spojrzymy tylko na rybki. Pięknie, gratulacje. No co, Marcin, 18 200 złowione, no pod koniec wszystko.
No, praktycznie wszystko w półtorej godziny ostatnie, tylko dlatego, że się po prostu przerzuciłem dużo dalej. Ile fabryka dała, tak poszedłem jakby, nie?
Dystans zaskoczył. Dobra, dzięki.
O, big fish. Jest, no. To tu już jest big fish.
Tam zobacz, jak jest big fish.
No, jak na tą wodę to duży, no.
No już robimy.
Już?
No.
No szkoda tych rybek.
Dobra. Masz dużo, nie?
Czarny kuń.
Ani ja, ani Radek na pewno nie mamy więcej, a Mateusz to już nie.
Coś ty, tyle nie mamy.
No to tyle mamy rybek, 27 kg, jak na razie jest najlepsza waga. Idziemy zobaczyć dalej. Ja się bardzo cieszę, bo po prostu systematyczność, dystans dalszy po prostu niż inni i to wypaliło jak na razie, że wypuszczamy.
Tak.
14, pięknie.
14 400. Było trochę błędów, trochę spiętych ryb, co zaowocowało tym, że no niestety nie udało się zrobić jakiegoś super wyniku. Mimo tego, że dzisiaj była jednak długa lina, ciężko było tą rybę, nie było systematyczności. No jest parę rzeczy do poprawy, no i myślę, że ten trening, parę wniosków tutaj dla chłopaków przyniesie.
Tak, bardzo pomocny. No dobra, dzięki, dzięki wielkie.
Pozdro.
Radziu, jak na razie druga najwyższa waga, 23 kg.
Tak,
Ja tam spoglądałem na ciebie. No i jak wnioski?
No u mnie bardzo dobry początek, bardzo dobry środek, a słaba końcówka.
No.
I to trzeba jeszcze będzie nad tym popracować, poprawić, wyciągnąć odpowiednie wnioski i myślę, że będzie spoko.
Dobra, to dzięki wielkie. Piotrek. Dobra, dobra. 19 800, Piotrze.
To bardzo podobnie jak u Radka.
Dziękujemy.
Początek super, środek też niestety na końcu już było trzeba rzucać bardzo daleko, żeby te ryby odławiać. No i dwie udało się spod nóg. Także ja jestem zadowolony. Ważne, że trening wyszedł bardzo fajnie.
Piękne rybki. No to dziękujemy, gratulacje.
Trzymajcie się.
Dobrze, tak więc kończymy. Można powiedzieć, że dzisiaj był mój dzień, bo ze środka udało mi się wygrać wagą 27 kg. I też można śmiało powiedzieć, że to jest takie moje łowienie na dystansie, punktowo, celnie i fajnie, fajnie. Bardzo mi się podobało. Jedynie jestem już naprawdę zmęczony. Wszyscy są zmęczeni tym słońcem, bo po prostu parzy strasznie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Trzymajcie się serdecznie. Na razie.